Ja gram, ty mówisz.
Aha. W takim razie siema. Za chwilę gramy...
Prusice, welcome to.
Za chwilę gramy w FIFA, ale w piątek gramy w Prusicach. Zamierzamy tam dać niezły ogień. Bądźcie z nami. Gra tam Dondi, wpadamy my, H T F razem z nim. I będzie całkiem nieźle chyba. Także do zobaczenia.
Hometown fellas in his bitch.
Yeah.
Cześć, obczaj. Kooperatywa se piznę, a nie, bo to muszę z kimś.